Co było pierwsze, kawa czy siły do pracy? Pewnie nie będzie nam dane się tego dowiedzieć. Zobaczyć za to możesz, jak wykonać swój własny zaparzacz do kawy. Zapraszamy na film. Zaparzacz składał się będzie z drewnianej podstawy, miedzianych rurek oraz lejka. Na początek musimy nieco wyrównać kawałek dębowego drewna, bo jak widać zbyt prosty to on nie jest. Zaczynamy od zgrubnego wyrównania strugiem, po czym poprawiamy frezarką. Deskę przycinamy do rozmiaru z każdej strony. Wolną przestrzeń wypełnimy ziarnami kawy zalanymi żywicą. Zacząć jednak musimy od przygotowania formy i jej uszczelnienia. Używamy do tego kleju na gorąco oraz silikonu sanitarnego. Pierwszym etapem zalewania jest impregnacja żywicą epoksydową. Pozostaje nam teraz wsypać ziarna i zalać je żywicą. Zalewanie wykonujemy stopniowo w trzech etapach. Między poszczególnymi etapami odczekujemy około 24 godziny.
Po wydobyciu z formy czas na szlifowanie. Wykonujemy je stopniowo, zwiększając gradację papieru ściernego. Kolejnym krokiem jest frezowanie krawędzi pod kątem 45 stopni. Zabieramy się za wykonanie szablonu. Wykorzystamy go do wyfrezowania wgłębień w dolnej części podstawy. Będą w nich przechowywane rurki miedziane. Rurki przycinamy do założonego rozmiaru. Następnie sklejamy poszczególne elementy za pomocą gorącego kleju I sprawdzamy, czy wszystko pasuje. Brakuje nam jeszcze zagłębień na mocowanie rurek. Teraz trochę wiercenia. Będziemy potrzebować otworów pod wkręty, otworu na miedzianą rurkę oraz śrubę zaciskową. Otwór na śrubę gwintujemy i testujemy, czy wszystko pasuje. Po polakierowaniu całości zabieramy się za przygotowanie mocowań. Wystarczy kilka wkrętów do drewna i o-ringi. Pozostaje nam jeszcze przykleić nóżki i możemy w końcu zabierać się za parzenie kawy.
Jeżeli Ci się podobało, subskrybuj i daj kciuka w górę.